Siemano ludziska, ja jestem Gedfer, to jest kolejny odcinek z sześciennego Minecrafta. Tak, właśnie ten serwer się tak będzie nazywał, bo innej nazwy nie mogę wymyślić. I jak już widzicie po moim levelu, no trochę mi to zajęło wbijanie, bo od samego rana dzisiaj gram. No i będzie, będę tworzył nowy biznes, który mam nadzieję, że zarobię na nim miliony. Na czym on będzie polegał? Będę tworzył oczywiście perfekcyjne sety, na przykład takie, co ja mam teraz na sobie. I będę je po prostu sprze- sprzedawał, bo nie wiem, czy wiecie, ale na serwerze jestem jednym z najbogatszych chyba graczy jak na razie. Mogę wam nawet pokazać. Balans mam osiem tysięcy sześćset siedemdziesiąt, a jeśli widać tutaj innych, no to niestety mają trochę mniej, tylko nie wiem, dlaczego mi nie pokazuje na balans top. No i teraz tak, jak to będę robił? No, muszę na samym początku stworzyć sobie set. Na razie zrobię jeden, więc tworzymy. Dobra, secik stworzony, to można, można już do enchantu lecieć. No i co, czekajcie, jeszcze jedną ważną rzecz muszę sobie załatwić. Siu. No, mam to w shulkerze. Okej, żeby sobie tam zdeenchantować itemy jakieś niepotrzebne, jeśli wlecą. Stawiamy. No i co, czekajcie, jeszcze lapis. O. Dobra, niech może będzie tylko... Chyba ktoś lapis zabrał. W shulkerze nie mam. O, dobra, jest. A także lecimy już tutaj. I to zaczynamy. Co tutaj mamy? Ochrona trzy, ok. Wydajność pod wodą, to już jest dobry znak. Niezniszczalność trzy, to się też przyda. Ochrona na ogień. Ajajaj. Chyba za chwilę to jest... To są jakieś żarty. Za chwilę będzie chyba perfekcyjny set, ale na coś innego. To mamy już dwie takie w miarę fajne itemy. A to chyba enchantujemy. Dobra.
Niezniszczalność trzy. Niech już będzie. Ochrona cztery. No to już jest w miarę dobre. Tutaj jeszcze będzie trzeba trochę butów porobić. Wiecie co, ja chyba z diaksów to się chyba z tego odcinka cały zbankrutuję, ale czego się nie robi dla pieniędzy. Siup. Siup. Klato. I kolejne spodnie. Hełm. Dobra, to będzie git. No i proszę Państwa, ochrona cztery oddycha. Czy będzie już pierwszy item perfekcyjny? Oczywiście wezmę. Tak jest, pierwszy item. Już z siedemdziesiątego piątego poszło dużo. Ale teraz tak, klata. Mm. Trzeba zdenchantować. Jeszcze raz. No proszę, tak to ja mogę. Tak to możemy rozmawiać. Na początku sobie wtedy zenchantuję inne rzeczy. Tutaj na spodniach widzę też jakieś słabe, to się pozbędziemy. I jeszcze raz. Niezniszczalność trzy. W sumie jeszcze nie mam. Chyba będę mógł to zmienić. Czekajcie. Ochrona cztery. Tak, siedem leveli. Jeszcze. Dobra, tak już jesteśmy z powrotem. Miałem mały problem. A tak lecimy dalej. Niezniszczalność trzy mamy na butach. Mamy, więc chyba nie wiem, czy nam się opłaca, ale dobra, polecimy. No i proszę Państwa, ideolo, sorry za skrzyp fotela. Ideolo picobello. Także co, łączymy sześć, dwa, dobra, lecimy tak. Teraz co tutaj jeszcze mieliśmy? To połączyć. No i zobacz tylko. Teraz mamy taki mały problem. Chyba będziemy bez cierni robić, chociaż nie mamy niezniszczalności. Chociaż nie mamy niezniszczalności. Ale już się nam znalazło dziesięć, cztery.
Dobra. To mamy już prawie perfekcyjny set. Tylko co nam jeszcze na butach brakuje? Hmm, perfekcyjny. Na pewno powolne opadanie cztery. Cie... Czekaj, co? Czemu ja na butach oddychanie trzy? Coś się... Okej, nie będę wnikał. To co, brakują ciernie i powolne opadanie, ale chyba będzie set bez cierni. Dobra. Polujemy chyba na powolne opadanie czwórkę. Siup, robimy kolejne buciki. Tu właśnie widzę problem z levelem. Czekajcie, teraz jak to się robiło? Chyba coś takiego. Dobra, dwudziesty czwarty level. No to co, lecimy po kwarc w takim razie. Więc prawdopodobnie jakiś timelapsik. Albo po prostu cięcie. Dobra, także chyba już będziemy powoli kończyć. Tutaj mamy jeszcze jakiś kwarc. Siup. Tam był chyba dwudziesty czwarty. Tak. Słuchajcie, jeszcze w razie czego upewnię się i wezmę. Ale to będzie ostatnie złoże wtedy. Siup. O Jezu, myślałem, że lawa. Oczywiście z shiftem, pamiętaj, Gedfer. I dobra. Weź, nie, tam dwudziesty piąty na pewno nie był. Wracamy się już. Dobra. Lecimy. To było chyba gdzieś tutaj. No nie gadajcie, że się gdzieś zgubiłem teraz. Więc chyba będziecie... Chociaż czekajcie, to jest... Tutaj wstawiałem, to jest gdzieś... O, dobra. Lecimy. Że prawdopodobnie za chwilę będziemy mieli perfekcyjny set już pierwszy na sprzedaż.
Dobra, jesteśmy. I proszę Państwa, powolne opadanie cztery. Właśnie wpadł nam. I teraz łączymy to w kowadle. Mam nadzieję, że to nie będzie jakieś dwadzieścia leveli. dziewięć, dobra. I mamy praktycznie perfekcyjny set już na sprzedaż. Teraz jakieś miejsce trzeba znaleźć. Kurde, tylko właśnie chyba gdzieś tutaj przed sklepem to po prostu zrobimy. Tylko na początku skrzyneczki muszę sobie zrobić. Tutaj weźmiemy od Fire'a trochę drewno. Mam nadzieję, że nie będzie zły. No, na cztery skrzyneczki potrzebujemy. Teraz tak, jeśli chodzi o cenę, jaką cenę by tu dać? To jest dobre pytanie. Dobra. I teraz tak. jeden, dwa, trzy i cztery. To jest shop, create. Za jedną stówkę dajemy. Wiem, że to jest tanie. Wiecie co? dwieście pięćdziesiąt. Perfekcyjny hełm. Klata musi być droższa, tak mi się wydaje, że wiecie co, jeśli ktoś będzie kupował, dobra, niech będzie trzysta. Spodnie. Oj, oj, chociaż dobra, niech będzie też trzysta. I buty dwieście pięćdziesiąt. Za cały set to jest dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, pięćset, osiemset i to jest łącznie tysiąc sto za cały set. Dobra, także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobało, walnijcie łapkę w górę. Dajcie znać w komentarzach, czy chcieliście. Dajcie znać, czy byście chcieli więcej odcinków tego typu. Na przykład jakieś... Może niedługo będzie jakaś wielka klepa, bo już niektórych mam tutaj na oku. Tak, żegna, żegnam się z wami. Do następnego. Hej.